Cześć, ja jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek z GTA 5. Dzisiaj na początku zajmiemy się pewną aktywnością poboczną, o której pewnie większość z was nie ma pojęcia. Też nie miałem pojęcia, ale okazuje się, że możemy wykonywać zdjęcia zwierzętom i potem wysyłać je do Stowarzyszenia Turystów Los Santos. Jest 20 takich zdjęć do wykonania. Jak nam się to uda, to dostaniemy nagrodę. Będzie to specjalna, unikalna łódź podwodna. Nie da się jej zdobyć w żaden inny sposób w singlu. Chyba da się w GTA Online ją kupić w sklepie, ale no ona jest chyba dużo kosztuje, coś ponad milion, a poza tym nie wiem na chuj komuś łódź podwodna w GTA Online. Tak więc no zobaczmy, czy się opłacało wykonywać te wszystkie fotki. A jeszcze w opisie znajdziecie link do artykułu, gdzie są lokacje różnych zwierząt, bo czasami ciężko niektóre znaleźć. Łódź podwodna znajduje się w tym miejscu, nawet pojawiła się na mapce specjalna ikona. A ja tą lokację ogólnie kojarzę, nie wiem skąd, ale gdzieś tu chyba byliśmy przy okazji jakiejś ciekawostki. No dobrze, jest nasza łódź podwodna, jeszcze za chwilę sobie ją porównamy z tą zwykłą. Ale najpierw może jakieś takie małe rozeznanie, jak ta się sprawuje. No tutaj już idealnie widać, że ta łódź podwodna wygląda inaczej. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda ze środka. To mi się podoba, że mamy większe pole widzenia, bo w tej zwykłej jest ono naprawdę małe. Dobrze, to teraz jeszcze wyspawnujmy sobie tą zwykłą łódź podwodną, żebyśmy mieli dokładne porównanie. No i mamy obie łodzie podwodne. Widzimy tutaj, że ta unikalna jest mniejsza, ma inny kształt i ogólnie jest taka bardziej zwrotna. Powiedziałbym, że lepiej się nią pływa. A nie wiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o szybkość. Podejrzewam, że jest podobnie. Tutaj macie pole widzenia w zwykłej łodzi podwodnej, więc zdecydowanie jest to plus dla tej unikalnej. Natomiast mimo wszystko pojawia się takie pytanie, czy opłacało się wykonywać te 20 zdjęć tych zwierząt, żeby dostać tę łódź podwodną? Odpowiedź moja jest taka, że absolutnie, absolutnie kurwa nie. To było najbardziej zjebane pół godziny w moim życiu. Nie wiem, po co mi ta łódź podwodna, po chuj, i tak nie będę jej używał. Ciekawsze wrażenia podwodne bym miał pewnie, jakbym wsadził pysk do sedesu. I ogólnie się wkurwiłem, rozpierdolę ją. Co za gówno, zjebała mi tyle czasu w życiu, kurwa mać. Kolejna ciekawostka dotyczy różnych śmiesznych sytuacji, jakie możemy zobaczyć, kiedy zadzwonimy po policję, stojąc tuż obok nich. No bo wiadomo, powinno się tam wysłać te jednostki, które znajdują się najbliżej miejsca zdarzenia, więc mogą z tego wyniknąć ciekawe sytuacje, bo w sumie oni już są na miejscu zdarzenia.
Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location. Police officers are en route to your current location.
Musicie go bić. Musicie go bić, on jest miękki w chuj, bijcie go! Nie przeszkadzaj mi teraz! Nie walcie w inhibitory, puszujcie w... Bo się obsracie. Nie przeszkadzaj mi. Nie denerwuj mnie! Pieprzaj, nie wkurwiaj mnie!
Police officers are en route to your current location.
You look like you
Hello, this is 911. What emergency service do you require? Thank you. Police officers are en route to your current location.
That's what I'm talking about.
Thank you. Thank you. Police officers are en route to your current location.
Jesteśmy teraz w czasie misji Ojciec i Syn i musimy tutaj gonić naszą łódź, która została skradziona. Szczęśliwie nie jest łódź podwodna, więc tutaj ciśnienie mi już nie skoczy. No i w pewnym momencie nam się zaczyna psuć ten samochód. To za chwilę będzie. O, właśnie teraz. No i korzystamy sobie z jakiegoś moda, żeby mimo wszystko gonić tą łódź i zobaczymy, co ciekawego się stanie. Dziwne rzeczy. No tak czy siak Michael w tym momencie teoretycznie mógłby sobie odebrać swoją łódkę, ale no czegoś takiego autorzy nie mogli przewidzieć.
Chodzi mi o pojazd Wind Up stworzony przez Perry'ego Watkinsa. To jest gościu, który specjalizuje się w tworzeniu różnych takich dziwnych pojazdów. I ten akurat znajduje się na liście rekordów Guinnessa jako najmniejszy pojazd świata. Faktycznie jest on mały, możecie sobie zobaczyć filmy na YouTubie, czy tam zajrzeć na jego stronę. I co ciekawe, mimo wszystko potrafi rozwinąć prędkość 63 km na godzinę. No co jak na tak mały pojazd, no może robić wrażenie. Chociaż co ja tutaj pierdolę właściwie? Co ja tu pierdolę? Bo coś miałem jeszcze powiedzieć, a mi wypadło z głowy. A już wiem, ten pojazd, on nie ten, co tutaj nim jadę, ale ten, o którym tam gadałem, on jest wzorowany na tym pojeździe, którym jeździł listonosz Pat. Może kojarzycie, była taka dobranocka na TVP1, listonosz Pat, coś tam przyjaciele od lat. Nie wiem, jakieś tam, nie wiem, w dupie go miałem, ale piosenka fajna. I ogólnie jeszcze chciałbym powiedzieć, że <clears throat> dobranocki ogólnie są chujowe, ale ta baluga i muminki wymiatają, a jeszcze misiowi uszatkowi chuj w dupę, jakby mu buka zajebała kosę pod żebra, no to by nie był taki zadowolony. No to tyle chciałem powiedzieć. W tym miejscu znajdziemy ostatnią ciekawostkę w dzisiejszym odcinku. Znajduje się tutaj takie wzniesienie, dla fajnego efektu polecam tu przyjść, jak zachodzi albo wschodzi słońce. No i tutaj wtedy znajdziemy taką pumę. Możliwe, że jest to nawiązanie do podobnych scen, jakie mogliśmy zobaczyć w filmie Król Lew. Tylko że tam to nie była puma, ale lew, a także tam w innej scenie bodajże hiena. Możliwe, że to jest tylko przypadek, a możliwe, że faktycznie jest to celowe nawiązanie. No i to by już było wszystko w dzisiejszym odcinku Tajemnic Ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym, cześć!